Siema, witam w czwartej części kursu na temat Python. Zajmiemy się warunkami, e, instrukcjami warunkowymi i pętlami. Dobra, po co to jest? Bo bez tego nie ma programowania, prosta odpowiedź. E, if to tak naprawdę software'owy bramko logiczna, tak? Czyli na przykład jeśli się coś stanie, to wykonaj to, tak? I mamy if, to jest instrukcja warunkowa, i for i while. For i while są pętlami, chociaż można powiedzieć, że są instrukcjami warunkowymi. Nie wiem, nie wnikam, to, to jest technika, słownictwo. Tak czy siak. If po prostu pyta nas, czy dana zmienna wartość, czy, dan, znaczy, czy warunek logiczny został spełniony, tak? For iteruje po jakiejś zmiennej, tak? Albo na przykład iteruje w danym zakresie, a while iteruje aż do spełnienia warunku. Tyle. Na razie zaraz Wam pokażę, o co wam chodzi. Co to jest, już jest powiedziane, po co to jest. No, na przykład, nie wiem, klient nie spełnia warunków dania kredytu. If, tak? If będzie nasz, czy klient spełnia warunki kredytowe, tak? Jeśli nie spełnia, to if zwraca. Hmm, znaczy if, do ifa nie wchodzisz, tak? Czyli zaraz to pokażę, o co chodzi, tak? For jest na przykład po to, żeby iterować po liście. While na przykład czekać na coś, tak? Czekasz na przykład od zewnętrznych urządzeń na informację, albo czekasz, od in, czekasz na zwrot e, informacji od serwera, tak? Czyli pytasz serwer o, jakoś, o jakiś request, tak? Pytasz o coś i on ci zwraca i while czekasz na przykład, nie wiem, pięćdziesiąt milisekund na to. Dobra. Mniej więcej wytłumaczyłem, po co to jest. Dobra. Co to jest if i jak się go pisze? If na przykład. E, a, poza tym polecam też książkę Python na luzie. E, link jest zawsze w opisie, bo to jest chyba według mnie najlepsza książka na start i jest w pełni za darmo. Tak, w pełni. Możecie ją sobie pobrać i robić to, co chce tam, tak? Jest za darmo. I jest dużo ciekawych rzeczy pokazanych e, i lepiej. Jest to książka, tak? Czyli spędzicie nad nią więcej czasu i więcej będziecie musieli poświęcić na to umysłu, tak? I więcej będziecie nad tym czasu siedzieć, tak? Co spowoduje, że lepiej się nauczycie, bo jak wiecie, ludzki mózg, znaczy a u, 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 nauka i umiejętności ludzkie zależą od ilości czasu, jaki poświęcisz na tą rzecz, tak? Im więcej temu poświęcasz czasu, tym jesteś w tym lepszy. A im jesteś w tym lepszy, tym bardziej to lubisz. Im bardziej to lubisz, tym więcej spędzasz nad tym czasu, tak? Taki while. If. Dobra, if. Trochę się rozgadałem. If działa nam, dopóki tu jest true. Właśnie.
Mm. W Pythonie jest kolejny rodzaj zmiennej, o której nie wspomniałem. Są zmienne o typie bolońskim. B, b, bo, b, bol, bol, coś w tym stylu. I to są zmienne true lub false. False, prawda? I na przykład, jeśli napiszmy jakiś program, który jest if, nie wiem, na przykład, definiujemy sobie liczbę x, tak? X jest dziesięć. If x jest mniejsze od dwudziestu, tak? Czyli ten warunek, jeśli x jest mniejsze od dwudziestu, to ta, to zwróci nam true, tak? Czyli to tak naprawdę jest tutaj if true, tak? If true, tak? Czyli jeśli x będzie dwadzieścia, w naszym przypadku jest, czyli będzie true, tak? Czyli na przykład print x, tak? I teraz na przykład jak sobie wyjdziemy do dir, tutaj i odpalimy sobie ten program python main kropka py, uzyskujemy dziesięć, tak? Ale jeśli to zmienimy na dwadzieścia pięć i uruchomimy nasz program, to nie otrzymamy nic, tak? E, czyli to są if. Oprócz tego mamy jeszcze dodatki takie jak if, if l czy elif i else, tak? I na przykład możemy mieć mm, x równa się piętnaście, tak? I if, e, no zróbmy dokładnie to samo, tak? Czyli if jest mniejszy, tylko na przykład jest mniejszy od dwudziestu, tak? To jest print x, a, ale i teraz wpisujemy elif, znaczy l if i na przykład tu możemy dać drugi warunek. To tak naprawdę jakbyśmy mieli dwa ify ze sobą połączone w jeden, tak? Czyli po prostu możemy mieć tutaj drugi warunek. Czyli na przykład jeśli x spełnia to, taki warunek. Yy, I tu wyprintujmy sobie x jako stringa, tak? Bo nie chce mi się zmieniać. Yy, ale możemy mieć na przykład mm, i jeszcze możemy mieć else. I else nie potrzebujemy warunku, bo tak naprawdę ono sprawdza, czy tu jest true, a jeśli nie jest true, to wykonuje else, tak? Czyli na przykład jeśli tu jest true, to wykonujemy to, ale jeśli jest false, to wykonujemy to, tak? Else możemy na przykład tutaj zrobić print y, tak? To sobie wykomentujmy.
I zrobimy sobie <clears throat> printa piętnaście, bo jest mniejsza, ale na przykład jeśli weźmiemy dwadzieścia pięć, to mamy x, tak? Mm, najlepiej jakbyśmy pokazali, jakbyśmy zrobili na przykład o tak. I o, zapomniałem, to musi być string, bo będzie liczba niezdefiniowana. I teraz jeśli jest dwadzieścia pięć, to dostajemy y, tak? Tyk, tyk, tyk. I jakbyście zauważyli, to nawet nie weszło do else'a, bo weszło w drugiego ifa, tak? I w drugim ifie było. Ale na przykład jakby tu to nie spełniało warunków yy, pierwszego i drugiego, tak? Czyli na przykład jest mniejszy od dwudziestu dwóch, tak? Załóżmy. Będą dwa po sobie prawie takie same, no ale wiadomo. No. I teraz powinniśmy dostać y, tak? Bo ten nie został spełniony, ten nie został spełniony i na końcu dostajemy y, tak? E, teraz, jak chcemy mieć wiele warunków logicznych, tak? Czyli na przykład, czy liczba jest większa od dwudziestu, ale mniejsza od czterdziestu, tak? I możemy to zrobić łącząc w ifie za pomocą em, dodatków do instrukcji warunkowych, które nie pamiętam jak się nazywają. Na przykład skopiujmy to wszystko i chcemy na przykład, kiedy liczba jest mniejsza niż dwadzieścia and x jest większa od dziesięciu, tak? Czyli na przykład piętnaście. I teraz powinniśmy dostać, a, przepraszam, piętnaście, tak? Ale na przykład jeśli zrobimy z tego osiem, tak? Pierwszy warunek logiczny będzie spełniony, tak? Czyli to da nam true, ale musimy też spełnić and. And jest jak bramka logiczna w elektronice, tak? Czyli musi być spełnione to i to. Dopiero wtedy mamy true, tak? Czyli na przykład jeśli zrobimy tak i zrobimy, to dostajemy y, tak? Bo pierwszy warunek został spełniony, ale już drugi nie. Możemy też na przykład mieć or, tak? Czyli na przykład większe od stu. I na przykład jeśli damy teraz osiem i użyjemy, to powinniśmy dostać osiem, bo tu dostajemy true, tu false, ale or mówi nam albo tu, albo tu wywalone w które, tak? Czyli na przykład dostajemy teraz osiem, ale na przykład jakbyśmy wpisali dziewięćdziesiąt, to to nam nie zadziała, tak? Bo żaden warunek logiczny nie jest spełniony. Ale jak na przykład wpiszemy sto dwadzieścia, to drugi warunek zostanie spełniony i dostaniemy x, tak? Hmm. Teraz pętla for. Pętla for jest z jedną z fajniejszych, bo możemy w Pythonie iterować po na przykład i, gdzie nie polecam nazywania tak zmiennych, ale range, na przykład od zera do stu, tak? I na przykład jeśli teraz zrobimy print int i, to otrzymamy cały ciąg liczb, tak? Od zera do stu. To znaczy, że nasze i dostaje raz zero i lecimy tutaj. To, czyli tak, zaczynamy od zera. Dostajemy zero, zero wchodzi jako i i wchodzimy tutaj, tak? Raz odpalamy. Potem to wchodzi jako i plus jeden, tak? Czyli na przykład tu będzie już jeden i to będzie w range, czyli od, od zera do, do stu, tak? Wszystkie liczby od zera do stu. Ale na ostatniej lekcji mówiliśmy o listach, tak? List jakaś, a nie, nie powinno się tak. I mamy jakąś listę dwa, trzy, cztery. Nie no, zróbmy inaczej. To możemy też po niej iterować, bez jakichś range'ów, tak? I teraz, to jest bardzo fajne, tutaj będziemy mieć jeden, jeden, dziewięć i pięć, tak? Bo iterujemy po tej liście, tak? To jest jedna z fajniejszych rzeczy. Możemy też iterować po słownikach. I na przykład jakiś słownik, yy, na przykład jeden i tu damy K J N i tu znowu damy K J N. Tu damy trzy, tu dwa. No i teraz możemy potem iterować. Tylko zamiast takich prostych, fajnych rzeczy, yy, oj, yy, to będziemy musieli użyć sztuczki do iterowania, tak? Czyli yy, d items. W Pythonie prawie wszystko jest klasą, tak? Czyli prawie każda zmienna ma jakąś dodatkową, dodatkową yy, masę klas, które są potrzebne dla Pythona, tak? I na przykład wywołujemy na słowniku D metodę items. I co metoda items nam będzie zwracała? Nie będzie zwracała jednej wartości, będzie zwracała nam klucz i wartość tego klucza. I teraz na przykład jak zrobimy V i K, znaczy K I V. W Python, w stringach, znaczy w princie też możemy takie coś robić, że jeśli chcemy sobie wyprintować wiele, wyprintować wiele wartości. I mamy jeden, dwa, trzy, bo to wiadomo z poprzedniego. I dostajemy jeden, dwa, trzy, K N, K N. Oprócz tego, co tutaj nie napisałem, chciałbym Wam pokazać jeszcze fajną rzecz. Enumerate. Czyli na przykład jeśli mamy listę, hmm, zakładając, że mamy taką listę, o, możemy enumerate list. Teraz będzie, dostaniemy, a, enumerate, chyba dobrze napisałem, zobaczymy zaraz. Index, tak? I jeśli zrobimy enumerate, enumerate, tak, otrzymaliśmy indeks, tak? Ale to nie jest jeszcze najfajniejsze. Mamy teraz value, tak? Co najlepsze, mamy indeks i value, tak? Czyli mamy indeks liczby, bo listy, na przykład, jeśli chcemy uzyskać zerową pozycję, czyli pamiętajcie, w Pythonie robimy zero, jeden, dwa, tak? Liczymy od zera, czyli chcemy pierwszą pozycję, to jest jeden i tu teraz otrzymamy jeden. Zrobimy tak, otrzymamy dwa, tak? I po to są te pozycje. Jeśli byśmy chcieli nadpisywać tą listę w, enumerując po niej, to moglibyśmy zrobić tutaj. Kon-, instrukcja continue i break. To będzie niezłe. Na przykład zróbmy sobie enumerate, ale nie róbmy. Zróbmy sobie range od zera do dwudziestu i dostaniemy jakieś i. Instrukcja break i continue w pętlach służy nam do tego, żeby przerywać, jak break mówi, i continue, czyli kontynuować. Ale to nie jest takie kontynuowanie, że mm, przerywamy i kontynuujemy. Nie. Bardziej idziemy po liście tu, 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 i przerywamy i kończymy, a continue jest tak. Idziemy i dochodzimy do instrukcji continue, gdzie instrukcja continue mówi nam, że w trakcie pętli wracamy, znaczy omijamy ten przypadek, zaraz wam pokażę. To jest ciężko wytłumaczyć. If, lepiej wytłumaczyć kodem. Na przykład i równa się Jest równe. Mm, właśnie, to jest operator jest równy, tak, w Pythonie. Mm, dziesięć. Break. I tutaj zrobimy print. I, i teraz jak to odpalę, zrobimy trzy i uzyskujemy wszystko. Tak? jeden, dwa, trzy, cztery. Ale do, dziesięciu, do, do dziesięciu, tak? Czyli lecimy, t, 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 osiągamy i osiąga dziesięć, jest równe tutaj, czyli jest true i robimy break. Ale na przykład jakbyśmy mieli mm, if i jest mniejsze od dziesięciu, continue, tak? Jeśli i jest mniejsze od dziesięciu, to kontynuujemy. Co robi continue? Jeśli i jest mniejsze od dziesięciu, to będzie true i robimy continue. Continue nie wykonuje dalszej części kodu pętli, tylko wraca do następnej iteracji, tak? Tak, czyli jakby się pomija to, to dalszą część kodu. I zaraz Wam to zademonstruję. Odkąd zaczęła się iteracja? Od dziesięciu, tak? dziesięć już jest, nie jest mniejsze niż dziesięć, więc lecimy dalej, tak? Czyli wszystkie poprzednie leciały tutaj, continue i przerywało nam. Zip. Uff. Zip jest dosyć, mm, jest fajnym operatorem. Czyli na przykład jeśli mamy dwie listy L jeden i załóżmy L dwa, tak? Mamy dwie listy, po których chcemy iterować. Yy, na przykład tu weźmy dziesięć, tu dziewięćdziesiąt trzy, a to, to o, tyle. I chcemy po obu naraz i listach iterować. Na przykład możemy zrobić for i i na przykład j in zip, magiczny operator, i pakujemy tutaj te dwie liczby, L jeden i L dwa. I teraz możemy printować i i printować j, bo mamy dostęp do obu tych zmiennych. Tak osiągnęliśmy. Zauważyliście, że jest jeden, sto dwadzieścia, dziewięć, dziewięćdziesiąt dwa, pięć, pięć i dziesięć. Dobra. Tak możecie iterować po dwóch listach, w słownikach tak samo. E, teraz przejdźmy do while. Hmm. Instrukcja while wykonuje się do pewnego momentu, tak? Jeśli zrobicie Hmm. While true na przykład będzie się wykonywać w nieskończoność. Ale na przykład jeśli macie i równa się zero. W pętli robimy i plus jeden, tak? I to, co napisałem, to jest dokładnie tak, jakbym napisał i równa się i plus jeden. E, na przykład robimy printa i, a to robimy wszystko, gdy i jest mniejsze od dziesięciu. Jeśli i jest mniejsze od dziesięciu, jeśli i jest większe od dziesięciu, tak? Czyli jeśli i jest zero, to będzie false. Zaraz zobaczymy. Teraz pętla while wykonuje się, dopóki jej warunek tutaj jest prawdziwy. I takie rzeczy jak break i continue też tutaj działają, tak? Czyli na przykład jeśli możemy tutaj wstawić ifa i na przykład przerwać przy dwudziestu, tak? No, no, znaczy przerwać przy pięciu, tak? Znacznie wcześniej niż pętla by chciała. Albo jeśli i do kwadratu równa się cztery, tak? Hmm. Tu chyba będzie na temat tego wszystkiego. Były while, fory, ify, operatory, które pozwalają wam łączyć ify w wielkie warunki logiczne, e, zipy, listy, słowniki, jak iterować po słownikach, tak. Większe, e, dodam zadania w opisie i polecam zapewne, za, znaczy wydrukować i zapoznać się z listą, z książką Python na luzie, tak? Bo to jest świetna książka, jest darmowa i możecie się całego Pythona nauczyć tam i znacznie lepiej niż ja to na przykład prowadzę. Jest znacznie głębiej to pracowane, jest więcej wątków poruszonych, tak? Według mnie nie wszystkie są jakoś wszystkim, wszystkim potrzebne, tak? Ale większości osób na pewno ta książka się przyda, szczególnie że jest za darmo, tak? Czyli darmowa nauka. Dobra, dzięki, cześć.